W sumie to po jednym ojcu.
Pararara, ra, pararara. Tak to można dzień zacząć. Chociaż sobie dupkę ogrzeję. O.
Gdzie jest to dupo tam?
Ja to wiedziałem, że po tej imprezie to będą same problemy. Ile ja tu jeszcze będę czekał? Zaraz zamarznę. Jeden nie odbiera. Drugi nie odbiera. Nie no, jeszcze chwila idę do domu. To ci nawet na najtańsze mi nie starczy. Muszę czekać na zaliczkę. Chociaż sobie dupkę ogrzeję. O.
Gdzie jest to dupo tam?
Panie, czego trąbisz? A. A gdzie masz busa?
Bus to wyzioną ducha. Stoi na warsztacie.
A mówiłem ci, nie kupuj go!
No, jasne. Ty to mi do Diagona mówiłeś, żeby go kupić, a nie. Dobra, wsiadaj, nie marznij, póki jeszcze paliwo mamy.
Dobra, dobra. Ej, prezes, a skąd ty masz taki samochód?
Wiesz co, pożyczyłem od sąsiada, bo tamten za nie mógł.
A weź, przekręć stacyjkę. No tak, no jak prawdziwy posiadacz B M W, rezerwa. Jak my dolecimy?
Dobra, ja już tu nie będę inwestował pieniądze w tankowanie, może jakoś dolecimy, jak nie, no to nie wiem, no. Do Gonza się zadzwoni, może coś ogarnie.
No bo ja pchał nie będę na pewno. Nie odpalaj jeszcze.
Co tam?
Masz tam jakieś drobne? Dałbyś z piątaka dla pazera, ja bym sobie skoczył coś do sklepu, tam kupił.
No jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności mi powiedziałeś, że będziesz czekał przy sklepie.
To jest mój główny punkt zaczepny. Gdzie byś mnie nie szukał, to zawsze pod sklepem.
No dobra. Nie zaglądaj.
Dobra, to daj już stówę, no zaliczkę mi wpiszesz.
Na pewno. A jak nam zabraknie paliwa? Muszę mieć stówę na godzinę w razie W.
Dobra, czekaj, nie ruszaj się stąd. Skąd on taki samochód wziął? To ci on mówił, że nie ma pieniędzy.
To się młody zdziwił. Pewnie pomyślał, że prezes to milioner. Zatkało kakao.
Gdzie ten dziad stoi? Pararara, ra, pararara. Tak to można dzień zacząć. Odrobinka szczęścia i od razu widzę przez różowe okulary. Prezes, daj trochę miodu.
Tak, żeby dać jej miodu, najpierw trzeba dać jej paliwa. A wiesz, że pusto w portfelu.
Ej, prezes, zjechałbyś mi tutaj na cepa.
Młody, przecież przez chwilę byliśmy w sklepie już do C P N-u chcesz jechać? Kiedy my do tej roboty dojedziemy?
Ale tam nie było łazienki, a mnie trochę gniecie.
Przy wypłacie zamiast premii dostaniesz pampersa.
Albo zjeżdżasz, ale, albo zaraz będziesz oddawał samochód do tapicera.
Dobra, zjeżdżam.
Ty, a gdzie ty zjechałeś?
Dobra, kituj tu w krzaki, ja nie będę tutaj zajeżdżał po C P N-ach, bo jeszcze, kurde, nie wyjdziesz stamtąd o własnych siłach. Co on je, że on do tego kibla tak musi często latać? E, młody, a co ty tak do tego kibla cały czas latasz? Za każdym razem jak się z tobą widzę, no to nie ma chwili, żebyś ty, kurde, nie był w toalecie.
Stresuję się.
Tak, stresuje się pewnie, jesz co popadnie. Musisz trochę, nie wiem, jakieś diety, kurde, zażywać czy coś.
Mi się daje, że, wydaje, że też duży wpływ ma na to, co piję.
No i jak, młody, wrażenia po wyjeździe integracyjnym? Podobało się, nie podobało się?
Podobać się podobało, tylko połowy nie pamiętam.
A Wełniak mówił coś? Czy mu się podobało?
Jak ja się z nim od tamtej pory nie widziałem, przepadł jak kamień w wodę.
Dobra, ale wiesz co? Gadałem z moją kobietą, mówi, że się zakumplowała z twoją Zośką.
To chyba dobrze, że nadają na tych samych falach.
No. Słuchaj, ona taka charakterna kobitka, nie? Jak kurde nie miałeś siły iść, to wzięła, zarzuciła cię na ramię i poszła. A może do roboty by chciała przyjść do nas?
Ta, ty chłopie, wyobraź, co się w, w domu dzieje, to ona by tobą rządziła, a nie ty nią.
Może to i lepiej. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu, ale jego nie widać, no nie stoi. Miał być.
I co teraz?
Nie wiem, weź wyjmij telefon, dzwoń do niego.
Nie odbiera, no to co, trzeba zastosować zasadę, nie stoisz, nie jedziesz, jego strata.
No ale to z kim my pojedziemy do tej roboty? Przecież nas jest za mało, żeby cokolwiek zrobić.
Mam braciaka, wiem, że nie lubisz problemów, ma małe problemy finansowe i z komorasów, ale wziąłbyś go na próbę. Doczytałem, co to jest ta wirtualna umowa w internecie, skoro ja się zgodziłem, mam nadzieję, że i on się zgodzi, bo mi to pasuje.
Jak mu pasuje wirtualna umowa, no to niech daje.
No to prosto. Ej, prezes, zjechałbyś mi na chwilę tutaj w te krzuny, co?
Znowu?
Dawaj, zjedź. Alo, siema.
No siema.
Potrzebujesz pieniędzy?
No tak.
A do roboty chcesz?
No niekoniecznie.
Dobra, nie marudź, tylko dawaj, ubieraj się. Pomożesz nam dzisiaj trochę, bo jak ty nie pójdziesz, to i ja dzisiaj nie zarobię.
Dobra, zbieram się.
Dobra, jedziemy po ciebie.
Dobra.
Ty, młody, a gdzie ty masz skarpetę?
Została tam w tych krzakach.
Jak się nabawisz jakiejś grzybicy odbytu, to wtedy będziesz pamiętał, że papier jest w samochodzie.
To wtedy się będę bawił. Zjedz sobie tutaj na zatoczkę.
Dawaj, dawaj.
Jestem, jestem.
Mateusz jestem.
Jaki Mateusz? Mati, nie Mateusz.
A co wy tak poprzebierani jesteście? Każdy w innych ciuchach. A ty gdzie masz skarpetkę?
Długa historia, nie pytaj.
E, będziesz miał dla mnie jakieś ciuchy robocze?
No wiesz co, no nie bardzo. Jeszcze tak naprawdę nie zajęliśmy się tym, żeby kurde jakieś tam ciuchy robocze ogarnąć, nie?
To ja nie jadę, ja swoich ciuchów nie będę marnował.
Dobra, czekaj, po co te nerwy? Zaraz zadzwonię, wykonam telefon do Gonza i może ma jakieś tam szmateksy.
Dobra. Tylko żeby mnie to nie kosztowało za dużo.
Będzie tak jak ostatnio. Jeszcze za poprzednie się nie rozliczyłeś, ale już pal licho. Halo, Gonzo?
No siema.
Ty, słuchaj, pytanie do ciebie takie mam. Nie masz tam jakichś ubrań na zbyciu roboczych?
Wiesz co, to nie jest moja branża, ale jak chcesz, to mogę coś ogarnąć.
Gdzie trzeba podbić? Bo to potrzebne na już, bo nam człowiek ucieka z roboty.
Słuchaj, pamiętasz ten garaż, co ostatnio po narzędzia przyjeżdżałeś?
Nie mów, że znowu tam.
Słuchaj, ten twój szef się jeszcze ze mną nie rozliczył, weź go tam przyduś trochę.
Dobra, ty się nie bój, ty się nie martw. Wszystko będzie tak, jak ustalaliśmy. Dobra, to możemy podbijać?
Tak, w tym samym miejscu, o tej samej porze.
Dobra, dobra, to my się pakujemy i jedziemy.
Ej, prezes, zanim pojedziemy, nie masz zaliczki dwudziestu złotych?
No nie mów mi, że akurat są potrzebne ci na śniadanie.
Co to za firma krzak? Ani zaliczki, ani ubrań roboczych. Ja nie wiem. No z ust mi to wyjąłeś.
No widać, że z młodym po jednych pieniądzach robieni.
W sumie to po jednym ojcu.
Same problemy z tymi młodymi. Jeszcze nie zaczęliśmy roboty, a już tyle kosztów mi narobili, że to masakra. Ja nie wiem, jak ja to ogarnę wszystko finansowo. Ty, a masz klucze do tego garażu?
Muszę go otworzyć tak samo jak ostatnio.
O matko.
Dobra, pakować się.
Dobra panowie, wybierać sobie kolory, kto co woli.
Ja to czerwony do karnacji twarzy od razu.
Dobra. Ja biorę kremówkę i czarna bluza.
A dla ciebie została loteria.
Dobra.
Jakaś wielka ta bluza?
Słuchaj. Skoczysz do lumpeksu, kupisz sobie pod spód dwie albo trzy inne i już kurtki na zimę nie będziesz potrzebował, tak?
No tak, i ty jeszcze zaoszczędzisz może w te konto.
No.
To zaliczkę mi dasz, wyrównasz mi to. Tak ja ci powiem.
O. No dobra, prezes. Ale górę mamy. A dół gdzie?
Dół, to jak coś zarobisz, to dopiero dostaniesz po wypłacie.
A co ty myślisz, że ty jesteś w jakimś sklepie odzieżowym? Wiesz co masz i do roboty.
Siemanko, drodzy widzowie. No byście się przywitali może.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, jest taka sprawa, że ze statystyk tutaj tego naszego serialu wynika tyle, że dużo osób ogląda, a bardzo mało osób z tych oglądających subskrybuje. I tak naprawdę no nie namawiamy do tego, żeby, żeby na siłę subskrybować coś, co może wam nie pasować, ale jeżeli ci sami widzowie oglądają kilka odcinków pod rząd, to znaczy, że jednak coś, że tak powiem, was motywuje do tego, coś wam się tak naprawdę podoba w tym, żeby, żeby to dalej oglądać, tak? No i tutaj jest nasza prośba taka, że jeżeli wam się podoba i chcecie, żebyśmy robili to tak jakby dalej, chcecie dalej to oglądać, no to warto jest po sobie coś zostawić, czyli po prostu
Teraz jest czas, żebyś wcisnął, wcisnęła ten guzik, co się tu wyświetli.
dokładnie, w sensie y, zasubskrybować y, kanał, to jest po pierwsze, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o tym i być zapraszani na premierę, y, wystarczy po prostu kliknąć dzwoneczek, tak? Subskrypcja i dzwoneczek, wtedy dostajecie powiadomienie o premierze, to jest pierwsze. Ogólnie regularnie w, piątek, w każdy piątek o osiemnastej będziemy publikować nowy odcinek Wódowlańców. <clears throat> Także zapraszamy serdecznie, jeżeli nawet nie dostaniecie powiadomienia, warto jest po prostu sprawdzić. Piątek, godzina osiemnasta, tydzień w tydzień będzie się to pojawiało. E, ogólnie jesteśmy tak jakby w połowie nagrywania pierwszego sezonu, czyli jesteśmy w połowie nagrywania pierwszego sezonu. Później zrobimy krótką przerwę, bo ruszamy z jakimiś tam nowymi też projektami w międzyczasie. Yy, także warto, a tak naprawdę jesteśmy w połowie sezonu, a jeszcze nie zaczęliśmy nic robić.
No tak.
W sensie nie byliśmy na żadnej robocie, ale to się zmieni na pewno. Yy, no i co? Yy, ubrania, które mamy na sobie, yy, można nabyć jeszcze przez jakiś czas u nas w sklepie, bo tak naprawdę nowe projekty, które, które będziemy realizować, pewnie nie pozwolą nam na to, żeby kontynuować yy, funkcjonowanie tego sklepu, czyli po prostu redukujemy asortyment.
Cyk.
Ogólnie sklep jeszcze będzie przez jakiś czas, także można sobie yy, kupić. To jest yy, no, jakiś tam ostatni gwizdek na to, żeby mieć jakieś tam rzeczy z naszym logiem. Czy potem będą, nie wiem. Yy, na pewno są jeszcze teraz dostępne, także warto wejść na stronę w w w kropka blochekipa kropka p l, tam jest nasz sklep internetowy, macie yy, możliwość tam nabycia gadżetów yy, z naszym logiem, że tak powiem.
A korzystajcie, póki są ceny zminimalizowane.
Dokładnie, zredukowaliśmy jakieś tam te ceny, że praktycznie do minimum, także możecie sobie coś tam kupić w fajnych pieniążkach. No i co tak naprawdę? Chcesz coś, młody, dodać jeszcze?
Co, pozdro dla wariatów?
I listwa dla hejterów.
Wal tam listwę.